My, uczniowie klasy pierwszej B, chcemy godnie uczcić najważniejsze dla nas święta – Dzień Mamy i Dzień Taty. Spotykamy się w niecodzienny sposób wymuszony przez koronawirusa. Witamy Was, kochani rodzice.
Dwudziestego szóstego maja to najpiękniejszy dzień w roku, Dzień Matki. Zaczęło się go obchodzić w Stanach Zjednoczonych. W Polsce po raz pierwszy obchodzono Dzień Matki w Krakowie. Dzień ten ustalono po to, aby przynajmniej raz w roku wszyscy uprzytomnili sobie, jak ważna jest rola mam w społeczeństwie i jak bardzo je kochamy.
Dwudziestego trzeciego czerwca obchodzony jest piękny dzień, Dzień Ojca, i już dziś chcielibyśmy złożyć wszystkim tatusiom najserdeczniejsze życzenia z naszych gorących serc.
Mamo, dam ci dziś piękny kwiatek i wstążkę na dodatek. Dam ci złoty pierścionek, na górce mały domek, ogródek pomalowany, ławkę pod wielkim kasztanem. Dam ci słońce nad domem, słońce złotą koronę. I dam ci księżyc, wiesz, i dam ci co tylko chcesz, bo jestem bardzo bogaty. Dostam kredki od taty.
Kochana mamo, w dniu Twojego święta bądź zawsze miła i uśmiechnięta. Przypatruj proszę z tego woreczka wszystkie życzenia od swego dziecka.
Radość i uśmiech, miłość i zdrowie, szczęście i sukces na Twojej drodze. Niech towarzyszą Ci nieustannie, a wszystkie smutki niech zginą marnie.
Za co kocham mamę? Zaraz się dowiecie. Przede wszystkim za to, że jestem na świecie. Że nie jest odświęta, że choć zmęczona, zawsze uśmiechnięta.
Że zawsze mnie rozumie, dobre rady dawać umie, jest najwspanialszym przyjacielem, na spacer chodzi ze mną w niedzielę, w chorobie mnie pielęgnuje.
Mama je lekiem na C C P i na aspirinie, na wszystko mama.
Mamo, przy mnie blisko i posłuchaj tych słów. Ty z pewnością wiesz to wszystko, jednak powiem to znów. Kocham cię, ti amo je t'aime, i nie pytaj mnie, dlaczego tak jest. Ty jesteś mą mamą, wspaniałą, kochaną, jedyną na zawsze i kochasz mnie też. Kocham cię, ti amo, je t'aime, i nie pytaj mnie, dlaczego tak jest. Ty jesteś mą mamą, wspaniałą, kochaną, jedyną na zawsze i kochasz mnie też. Popatrz, mamo, w moje oczy, ujrzysz w nich miłość mą. Nawet bardzo późno w nocy śpiewać będę ci to. Kocham cię, ti amo, je t'aime, i nie pytaj mnie, dlaczego tak jest. Ty jesteś mą mamą, wspaniałą, kochaną, jedyną na zawsze i kochasz mnie też. Kocham cię, ti amo, je t'aime, i nie pytaj mnie, dlaczego tak jest. Ty jesteś mą mamą, wspaniałą, kochaną, jedyną na zawsze i kochasz mnie też.
Mamusiu moja, chcę, żebyś wiedziała, że kocha cię ta córeczka mała. Kocha i pragnie w jak najprostszych słowach mamusi swojej tak bardzo dziękować. Że umiesz mnie, <clears throat> że za to, że umiesz, że umiesz uśpić mnie nową bajeczką, z tobą, mamusiu, ciągle jest tak miło. Dziś jak tylko z łóżka wstałem, zaraz tatę uściskałem. Uściskałem z całej siły i wrzasnąłem. Tato miły, nos do góry, uszy też. Dziś jest święto taty, wiesz?
Każdy tata je obchodzi, ty też obchodź, co ci szkodzi? A jeżeli nie dasz rady zjeść tej całej czekolady, tortu, lodów i piernika, znajdziesz we mnie pomocnika.
Pokój dzieci.
Ty, tatusiu, dla dzieci kochających jesteś podporą, przykładem i siłą. Życzymy ci dzisiaj, aby szczęścia słońce dla ciebie, tato, radością świeciło. Tato, tato ukochany, my życzenia ci składamy. Przesyłamy jak list pracy sto całusów z całej mocy.
Czas jak koło szybko krąży, rok za rokiem szybko mija. Z życzeniami, synek dobry, niech ci, tatku, szczęście sprzyja.
Na Dzień Taty chcę Ci złożyć serdeczne życzenia, byś mógł stu lat z nami dożyć, nie wiedząc, co to zmartwienia.
Tata jest potrzebny, żeby przybić gwóźdź. Tata jest potrzebny, by na spacer pójść. Tata jest potrzebny, by przytulić mnie i bajkę opowiedzieć, gdy oczy klei sen. Bo tata, tata, tata potrzebny bardzo jest, gdy kiedyś spotkam lwa, to on uratuje mnie. Bo tata, tata, tata potrzebny bardzo jest, gdy kiedyś spotkam lwa, to on uratuje mnie. Tata jest potrzebny, żeby w piłkę grać. Tata jest potrzebny, by świata dać. Tata jest potrzebny, bardzo kocham go i czuję się bezpiecznie, gdy obok idzie on. Bo tata, tata, tata potrzebny bardzo jest, gdy kiedyś spotkam lwa, to on uratuje mnie. Bo tata, tata, tata potrzebny bardzo jest, gdy kiedyś spotkam lwa, to on uratuje mnie.
Życzenia dla taty. Kochany tato, nie chodzi o to, byś złapał rybkę małą, lecz złotą. Ta rybka już się postara, by twe życzenia spełnić już zaraz.
Złożę ci, tato, takie życzenia. Niech twój samochód zacnie się zmienia, niech się wydłuża co noc niewiele.
Niech porastają futrem fotele, aż dnia pewnego garaż odmykasz, a tam Mercedes zamiast Fiacika.
My rodzinę dobrą mamy, zawsze razem się trzymamy. I choć czasem czas nas goni, my jak palce jednej dłoni. Mama, tata, siostra, brat i ja to mój mały świat. Dużo słońca, czasem grad, to wesoły jest mój świat. Mama zawsze kocha czule, ja do mamy się przytulę. W bólu, żalu i rozterce, bo mama ma wielkie serce. Mama, tata, siostra, brat i ja to mój mały świat. Dużo słońca.